Przed nami Mustang Mach-E w wersji cztery X. Bardzo mocny i z dużym zasięgiem. Samochód nieco przekracza budżet, ale innego testowego akurat nie było pod ręką.
Jak to to wygląda? Czy to w moim budżecie?
A, a, to, a tutaj różnie bywa. On się zaczyna od dwustu kilkunastu tysięcy, kończy się oczywiście w takiej wersji, jaką my będziemy testować, czyli z napędem na cztery koła, z dwoma silnikami elektrycznymi, kończy się na trzystu tysiącach.
Mhm, okej.
Ale czy to będzie wersja R W D, czy to będzie wersja z uboższym wyposażeniem, na pewno coś za dwieście pięćdziesiąt można skonfigurować.
Coś można. Dobra.
O, a my sobie pojeździmy wypasem, no bo dlaczego nie?
Dlaczego nie?
No.
Dokładnie. Bagażnik.
Ponad czterysta litrów przestrzeni, czterysta dwadzieścia z dokładnością.
Zestaw naprawczy, bagażnik spory, spory.
Ten samochód jest w ogóle duży. On optycznie wygląda na w sumie na jeszcze większy niż jest, bo on przypomina już te takie największe suwy, nie? Swoją sylwetką. A żeby było śmieszniej, rozstaw osi ma jeszcze większy niż E V sześć czy Ioniq, bo tam jest dwieście dziewięćdziesiąt centymetrów, a tu jest dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli prawie trzy metry rozstawu osi. Tyle co Volvo X C dziewięćdziesiąt.
No to sporo.
Otwieranie specyficzne samochodu.
Przez guziczek.
Ćwiczyłeś już, tak?
No, oglądałem, powiem szczerze, oglądałem, przyglądałem się tego, przyglądałem się temu autu, ale nie brałem go tak pod uwagę z tego mhm.
A tego też oglądałem.
względu właśnie odnośnie tej ceny.
Zobacz, jak tu wysoko jest pociągnięta y, linia płyty podłogowej. To wszystko jest przykryte tym fartuchem na drzwiach, żeby się nie pobrudzić wsiadając, ale jednocześnie to już zdradza, że to jest właśnie buda zaprojektowana i płyta zaprojektowana od razu pod elektryka, nie?
O. Czyli bateria pod spodem. No, w środku ciekawie.
<laughs> Ciekawie to.
Tablet.
Ale fajnie, że w pionie. Widzisz, wszystkie te poprzednie samochody miały mniejsze oczywiście i poziome te tablety, a Ford powiedział, my zostaniemy tak jak Volvo przy, przy pionowym układzie tego.
Mhm, mhm.
Hmm? Jak ty siedzisz w ogóle? Znajdujesz się tutaj w tym?
No wygodnie, nie powiem, wygodnie, porównując do po poprzednich, no tutaj można powiedzieć, że pierwsze, drugie miejsce.
Gdyby Kuba zakochał się w elektrycznym Mustangu, mógłby wybrać wersję słabszą i z mniejszym zasięgiem. Mógłby też rozważyć auto z napędem jedynie na tył, ale z imponującym zasięgiem katalogowo przekraczającym sześćset kilometrów. W każdym razie, mając do wydania ćwierć miliona, da się coś znaleźć. No i to jest właśnie clue samochodów elektrycznych zaprojektowanych od podstaw. Bagażnik z tyłu, bagażnik z przodu. Układasz sobie to wszystko tak, jak chcesz. Nie musisz tutaj tego, nie wiem, agregatu, tego wszystkiego, tego sprzętu trzymać, tylko możesz dać wolność i przestrzeń użytkownikowi.
Mhm.
Znowu.
Czyli znów możemy kable wrzucić.
Tak.
To co? Zamykamy.
Zamykam ten, jak się organizuje, żeby jechać już.
Ty jesteś zwolennikiem tych tak zwanych ugarbusowionych suwów, czy nie do końca? Bo teraz jest moda na te samochody, niewątpliwie.
Powiem szczerze, że nie zastanawiałem się nigdy nad tym. Na obecną chwilę to u mnie kombi, bo to dzieci, wózki.
Aha. Tutaj niby tej funkcjonalności jest troszkę zabrane, prawda? Ale ludzie chcą jeździć takimi samochodami, żeby mieć tę przestrzeń bagażową, a jednocześnie, żeby zyskać na tej urodzie trochę.
No,
No, no brzydki nie jest, trzeba przyznać, co?
brzydki nie jest.
Wspomniałem o ciekawej odmianie tego auta, która ma duży zasięg, dużą moc i napęd jedynie na tylną oś. Skupmy się na niej, bo to chyba najciekawszy wariant w tej cenie. Gdyby Kuba ją wybrał, mógłby rozpędzać się do setki w siedem sekund. Ogromną baterię w szybkim punkcie ładowania można by napełnić do osiemdziesięciu procent w czterdzieści pięć minut. Wewnątrz auto wyglądałoby prawie tak samo, nie licząc panoramicznego dachu. Miałoby więc ogromny, ponad piętnastocalowy ekran niczym w Tesli, sportowe fotele, a nawet bezprzewodową ładowarkę do smartfona i podgrzewaną przednią szybę.